Bardzo się cieszymy, że w Jastrzębiu-Zdroju tutaj w OWN-ie po raz drugi już gościmy Puchar Polski. Serdecznie witamy wszystkich przybyłych. To jest miejsce dla Was, to jest miejsce po to, aby wszyscy korzystali, abyśmy się wszyscy integrowali, cieszyli, bo po to było to miejsce budowane. Mam nadzieję, że tak się wszystkim podoba, że to już będzie tradycją i zawsze ten Puchar Polski będzie się odbywał tutaj w Jastrzębiu-Zdroju na OWN-ie.
Niedziela, koniec maja, druga runda Pucharu Polski XC. Po bardzo udanej inauguracji w Krynicy dzisiaj znowu jesteśmy w miejscowości Zdrojowej, a konkretnie w Jastrzębiu Zdroju. Inicjatorem całej imprezy są tutejsi pasjonaci kolarstwa górskiego, a konkretnie MTB Pressing Team. Stąd też nazwa całej imprezy Pressingowa Petarda. Jeśli za organizację imprezy biorą się lokalsi, to znaczy, że trasa powinna być bardzo dopieszczona, z maksymalnym wykorzystaniem możliwości, jakie daje tutaj obecny teren. Cała trasa przebiega przez ośrodek wypoczynku niedzielnego, ale coś czuję, że dla wszystkich zawodników, a na pewno dla dużej większości, nazwa będzie mało adekwatna, ponieważ czeka ich solidna dawka zmęczenia. Dzisiaj czekają nas najważniejsze wyścigi XCO, ale impreza w Jastrzębiu odbywa się już od wczoraj, od soboty. Zgodnie z trendem panującym w Pucharze Świata wczoraj był wyścig na krótkim dystansie, czyli XCC. Tym razem rywalizacja w sobotnim wyścigu krótkim nie miała wpływu na to, jak zawodnicy będą ustawieni na starcie dzisiejszej rywalizacji, ale można było zgarnąć trochę punktów w Pucharze Polski. A co się działo w sobotę, zobaczcie sami.
No i poszły! Od samego początku jest bardzo potrzebny.
Przed nami start elity kobiet, czyli jeden z najważniejszych wyścigów dzisiejszej rywalizacji. Na starcie jest Gabriela Wojtyła, czyli zwyciężczyni ubiegłorocznej rywalizacji w Jastrzębiu oraz zwyciężczyni pierwszej rundy Pucharu Polski.
O 12:30 będą tutaj rywalizować panowie, chłopaki, elita mężczyzn i kategoria junior. O 14:30.
Jak dzisiaj jej pójdzie, zaraz zobaczymy.
I ruszyły! Ten pierwszy moment jest bardzo ważny. Melduje się na mecie, pierwsze dzisiaj Klaudia Czabok, Warszawski Klub Kolarski. Już jest pierwsza wśród elity Klaudia Czabok.
Klaudia, jak ci się jechało? Myślę, że taktycznie dosyć dobrze rozegrałaś, bo widziałem, że na początku trochę odstawałaś, może nie dużo, ale druga część wyścigu w twoim wykonaniu na pewno mocna.
Tak, zdecydowanie. Wiedziałam, że to będzie zacięta walka między mną i Gabrielą Wojtyłą. No i początek rzeczywiście jechałyśmy razem, nawet trochę mi odjechała, ale czułam się dobrze. W drugiej części wyścigu zaryzykowałam, zaatakowałam, udało mi się trochę odjechać i utrzymać przewagę do końca.
Jak się odnajdywałaś na sekcjach technicznych, bo wydaje mi się, że akurat właśnie tam najwięcej traciłaś, ale na tych odcinkach kondycyjnych widać było, że jedziesz w tlenie.
Nie no, w tlenie no może nie. Zależy na których. No, nie skakałam dwóch przeszkód, też mam trochę w głowie po zeszłym sezonie, kiedy właśnie na takim wskakiwaniu uszkodziłam sobie łokieć, taką lekką blokadę. No, na pewno będę w najbliższym czasie starała się ją przełamać, ale tak, odpuszczałam właściwie dwa przeskoki. Na jeden Gabi też odpuszczała, więc tylko na jednym traciłam, ale no, ostatecznie udało mi się i bez tego dojechać, więc jestem zadowolona.
Jesteś usprawiedliwiona. Gratuluję raz jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Gabriela, przed wyścigiem zapowiadałem, że jak wygrasz, dostaniesz ode mnie pizzę z ananasem, ale chyba nie dlatego nie wygrałaś, bo nie można tutaj mówić o przegranej.
Brałam to pod uwagę, ale nie. Klaudia dzisiaj była lepsza, moja jazda dzisiaj była nie na 100% niestety, jak słychać po moim głosie, jestem lekko przeziębiona, jednak zdecydowałam się na ten start. Nie żałuję, aczkolwiek niesie to za sobą właśnie takie konsekwencje, że ta jazda nie była w pełni to, na co mnie stać.
Rozmawiałem z twoim trenerem nie na starcie, tylko na trasie i chyba będziesz usprawiedliwiona generalnie.
<laughs> No to dobrze, cieszę się bardzo. Nie no, z trenerem wspólnie podjęliśmy taką decyzję. Jestem na tyle doświadczoną zawodniczką, że znam swój organizm i wiem, kiedy nie mogę przepałować, dlatego dzisiaj jest wszystko, <laughs> jest dobrze.
Gratuluję.
Dziękuję.
Przed nami wyścig, który z całą pewnością będzie prowadzony w najwyższym tempie, czyli elita mężczyzn.
No i będzie na pewno bardzo, bardzo dzisiaj emocjonująco.
Czerwony pociąg JBG2 Cryospace już szykuje się do startu.
To jest na pewno najmocniejszy z dzisiejszych wyścigów.
Wśród nich Krzysztof Łukasik. Czy Krzysiek potwierdzi swoją doskonałą formę, którą jeszcze ugruntował w Pucharze Świata?
8, słuchajcie, rund do pokonania dla elity.
Zaraz zobaczymy. Jedziemy.
Na moment wyruszą. I to jest elita. Elita mężczyzn.
Za dużo powietrza!
Bardzo dobra jazda. Dobrze przechodziłeś na pewno przez te odcinki techniczne. Jak ci się generalnie jechało i jak oceniasz trasę?
No właśnie pod górę, gdzie było trochę łatwiej i ciężko było, czułem w nogach ostatnie treningi, wczorajszy short track. A na zjazdach czułem się dobrze, jechałem płynnie, tam też starałem się złapać oddech i było bardzo przyjemnie. No, trasa fajna, fajnie, że było troszeczkę wilgotno, ale opony trzymały, więc tak było optymalnie, ani nie było za sucho, ani za mokro. Bardzo fajnie się jechało i jestem bardzo zadowolony.
Czy starałeś się utrzymać koło Krzyśka Łukasika, czy jednak jechałeś swój wyścig?
Starałem się, znaczy na pierwszą rundę tam przejechałem pierwszy, potem Krzysztof tutaj zaatakował na pierwszym podjeździe na drugą rundę, starałem się utrzymać koło, nawet chwilę się udawało, ale zdecydowanie był mocniejszy. Potem nawet miałem mały kryzys, jechałem trzeci, no a potem się udało odjechać i do końca być drugim. Więc starałem się, ale to ciężkie zadanie, trzymać koło Krzysztofa.
Okej, ja gratuluję na pewno twojego świetnego wyniku i powodzenia w przyszłości.
Dziękuję bardzo. Dzięki.
Po świetnych wyścigach w Czechach, w Niemczech, dzisiaj naprawdę przyszło ci to, wydaje się, z dużą łatwością.
Na pewno nie z łatwością, mimo wszystko musiałem się trochę natrudzić, na pewno też nie ma co popadać w jakiś hura po optymizm. Mimo wszystko fajnie jest jednak wygrać. Miło, że dokładam drugą wygraną w kolejnej edycji Pucharu Polski. No i co? Impreza fajna, cieszę się, że pogoda dopisała. No i tak jak wspominałem, oby to był dobry prognostyk przed kolejnymi ważnymi, zbliżającymi się wyścigami.
Słuchajcie, za 25 minut kategorię młodzik, młodziczka. To już będzie rywalizacja na nieco skróconej pętli, mówię nieco, bo tam 3200 będzie miało jedno kółko.
Hardtail dzisiaj się sprawdził, bo widzę, że na sztywniaku. Dobry wybór?
Myślę, że tak. Zresztą tak pół żartem, pół serio, coraz mniej jest okazji do wykorzystania tego sztywniaka, więc gdzieś tam trzeba było skorzystać, jeśli już jest.
O 14:30 ta rywalizacja nam tutaj wystartuje w kategoriach młodzik, młodziczka. A teraz jeszcze obserwujemy sytuację na mecie.
Natomiast wydaje mi się, że na pewno nie był gorszym wyborem. Na tych sztywnych ściankach fajnie podjeżdżał pod górę, jednak jest sztywniejszy od takiego fulla, sztywniejszy, trochę lżejszy.
Długa, długa lista startowa wśród młodzików. Także również
No tak,
A powiedz,
wcześniej tutaj będziemy ustawiać
szczerze.
to jest pytanie, które mnie najbardziej interesuje, bo naprawdę świetnie pojechałeś w Pucharze Świata, zwłaszcza w Czechach.
was na linii startu.
Jakie masz plany na kolejne edycje? Czy planujecie jechać wszystkie europejskie edycje? Jak to właśnie będzie wyglądało?
No tak naprawdę na kolejną edycję Pucharu Świata mamy już za 2 tygodnie w Austrii, w Leogang. Ostatecznie zdecydowałem się zrezygnować ze startu, dlatego że tydzień później są Mistrzostwa Europy w maratonie, gdzie tam upatruję jakichś swoich szans na niezły wynik. Dlatego też najbliższe tygodnie poświęcam raczej maratonom. Nie ma co się oszukiwać, nie jestem Tomem Pidcockiem i nie potrafię tak skakać z tygodnia na tydzień, z dyscypliny na dyscyplinę, więc myśląc o jakimś dobrym rezultacie na Mistrzostwach Europy, no w tych poprzedzających tygodniach muszę no jakby bardziej się skupić na maratonie.
Druga runda Pucharu Polski za nami. Dzisiaj byliśmy w Jastrzębiu Zdroju i naprawdę trasa, która tutaj została przygotowana przez organizatorów, na co najmniej piątkę z plusem. Mnie się osobiście bardzo podobała, może nie było tutaj jakichś odcinków bardzo technicznych, kamienistych, ale było sporo przejazdów szybkich z korzeniami, z fajnymi hopami. Na pewno dla zawodników duża frajda z jazdy, ponieważ trasa sprawiała dużo radości i pozytywnego flow. To moja pierwsza wizyta w zasadzie w Jastrzębiu Zdroju. Do tej pory moja rowerowa mapa Górnego Śląska kończyła się i zaczynała na Bielsku. Dzisiaj usłyszałem od lokalnych tutaj osób, że dużo, dużo naprawdę pozytywnych opinii oraz dużo fajnych pomysłów na spędzanie czasu w okolicy. Zawodnicy spokojnie w formie rozjazdu po ciężkich zawodach mogliby skorzystać na przykład z żelaznego szlaku, który przebiega właśnie przez Jastrzębie Zdrój i który nawet był nie tak dawno recenzowany przez Karola z Kołem się toczy. W niedalekiej odległości oczywiście już jest wiślana trasa rowerowa, którą dojedziemy do samej Wisły, trochę znienawidzonej przeze mnie, ponieważ w ubiegłym roku bardzo brzydko potraktowała moje karbonowe koła, ale tam już na pewno czekają nas prawdziwe góry. Reasumując, bardzo udana impreza, druga runda Pucharu Polski za nami. Mam nadzieję, że kolejne edycje również będą udane, a patrząc na lokalizacje, które nas czekają, zapewne tak będzie. Więc do zobaczenia w przypadku naszych kolejnych produkcji.